Cześć! W dzisiejszym odcinku spróbujemy najciekawszego włoskiego jedzenia ulicznego w Neapolu. Sprawdzimy tradycyjną, smażoną pizzę w kształcie półksiężyca, okrągłą pizzę, która smakuje jak pączek na słono, smażony na głębokim tłuszczu makaron, który wygląda jak pasztecik oraz spróbujemy tradycyjnego makaronu, z którego słynie Neapol. Do tego oczywiście sprawdzimy popularne ciastka i zjemy najsmaczniejsze lody w naszym życiu. Czy street food w Neapolu jest smaczny oraz ile to wszystko kosztuje? Odpowiedź w odcinku. Zaczynamy!
Dzień dobry moi drodzy, witamy się z wami z Neapolu we Włoszech. No i jak zawsze widzicie na początku, jak tutaj się dostaliśmy. Lecieliśmy liniami Wizz Air z Warszawy. Widzicie również cenę na ekranie. No i dostaliśmy się tutaj taksówką, która przywiozła nas do hotelu. Co ciekawe, za ilość wynajętych pokoi przez Booking.com dostaliśmy darmową taksówkę. Napiszcie nam w komentarzach, bo jesteśmy bardzo ciekawi, bo pierwszy raz dostaliśmy taki gratis jakby za to, że jakiś tam osiągnęliśmy poziom na tym portalu, to dostaliśmy darmowy przejazd do hotelu. Bardzo to ciekawe. No i widzicie oczywiście pokój jak wygląda. Standard jest ok, w porządku. Mamy typowo taki włoski przedmieściowy widok za oknem. Także też widzicie, cenę nie jest najtaniej, bo naprawdę tu o noclegach moglibyśmy zrobić osobny film, ale nie o tym, bo dzisiejszy film będzie dużo jedzenia.
Będzie bardzo dużo jedzenia. Dzisiejszy wieczór, jutrzejszy cały dzień będziemy sprawdzać, co Neapol oferuje i nie tylko pizzę, ponieważ pizza będzie w drugim odcinku. Będzie jeszcze trzeci odcinek dotyczący tego, co zwiedzić wokół Neapolu, ponieważ są tu piękne miasteczka, tak, okolice Neapolu, ale teraz nie o tym w tym odcinku będziemy jeść, więc przejdźmy od razu do pierwszej miejscówki.
Tak, okolice. Tak, pierwsza miejscówka i kolejne miejscówki i tak dalej, i tak dalej. Także ruszamy w miasto. Moi drodzy, jesteśmy w pierwszym lokalu, który chcemy wam polecić, albo i nie, bo jeszcze się okaże, jak wypadnie jedzenie, ale jesteśmy tutaj z tego względu, że jest tutaj podawany makaron z ragu, ale powiem wam, jak wygląda w ogóle wejście tutaj do tego lokalu, bo żeby się tutaj dostać, trzeba zrobić rezerwację albo poczekać po prostu, ustawić się w kolejce. Chcieliśmy usiąść sobie na zewnątrz, ale dla was usiedliśmy w środku, żeby wszystko było ładnie widać, żeby było światło i tak dalej, choć na zewnątrz jest bardzo klimatycznie. No i co, czekamy na pierwsze jedzenie, zamówiliśmy sobie makarony, zamówiliśmy sobie przystawkę i to wszystko za chwilę.
No i mamy naszą przystawkę, czyli bruschettę, moi drodzy, w czterech różnych odsłonach. Mamy tutaj bruschettę z ragu, mamy bruschettę genovese, czyli to jest długo gotowane mięso z cebulą, czerwonym winem. Mamy wegetariańską opcję ze świeżymi pomidorami oraz z bakłażanem.
Więc nie pozostaje nam nic innego, jak tego spróbować. Bardzo jestem ciekawa tej opcji ragu. A ragu to tak naprawdę mięso wołowe i wieprzowe, które jest zrobione troszeczkę podobnie do bolognese, ale nie jest to mięso zmielone, tylko są to długo gotowane duże kawałki mięsa. Przestaję gadać i próbuję. Ale dla mnie pieczywo do luftu w ogóle. Takie twarde i spodziewałam się, że może będzie po prostu takim tylko bazą do tego, żeby to trzymać, ale tutaj głównym składnikiem tak naprawdę jest to pieczywo, które po prostu żuje, żuje.
Twarde.
Jak widzicie zresztą też do tego ragu, tej warstwy, to tyle co kot napłakał. Dobre, smaczne, ale myślę, że makaron będzie lepszy, ponieważ samo to mięso i ten sos genialne. Spróbuję jeszcze od razu tego genovese. Ale słodkie.
Tak?
Cebula się po prostu rozlała, słuchajcie. Dobra, Michał, próbuję.
Bardzo dobra. Muszę powiedzieć, że ta z tym ragu to jest po prostu mistrzostwo. Bardzo fajna, taka pomidorowa, ale to jest przepyszna, jest najlepsza. Bardzo słodka jest ta cebulka, do tego to mięso. Czuć, że to jest takie trochę jakbyście położyli najprościej. Można to było porównać do położenia bigosu na kanapce. Spróbujemy jeszcze tych opcji z bakłażanem i z pomidorem, ale one na pewno na 100% są opcje te warzywne są tak samo smaczne. No i spróbujemy tego bakłażana. Ta opcja z bakłażanem zdecydowanie najsłabsza. Czekamy na główne dania, czyli na makarony. Wjechał, moi drodzy, nasz makaron. Dostaliśmy dodatkowo ser oczywiście do posypania i mamy torbę z pieczywem. I pokażę wam nasze danie. Wygląda super. To jest taki duży makaron. Wygląda on tak. Jest on makaronem z dziurką. No i jest to mięso. Nie są to kulki takie mięsne. Ja trochę myślałem, że trochę tak będą, takie kulki mięsne. Nie jest to też mielone, tylko bardziej takie szarpane mięso. O, w ten sposób widzicie? Tak się rozchodzi. Jestem bardzo ciekawy, jakie to jest dobre. Makaron jest idealnie al dente ugotowany. To mięso rozpływa się w ustach. Nasz stały widz zawsze podpisuje, mówi, że Michałowi zawsze się rozpływa w ustach. No ale jak my wybieramy takie miejscówki, to ciężko, żeby się coś nie rozpływało w ustach, bo my wybieramy miejsca, w którym jest dobre jedzenie, więc ono po prostu jest przepyszne. Do czego porównać to mięso? Trochę do takiej, bo to jest i wołowina, i wieprzowina razem. To też żebyście wiedzieli. To jest właśnie gotowane tam przez 6 godzin to mięso. No i jest taką mieszanką. Ja chciałem powiedzieć, że to danie jest bardziej mięsne niż makaronowe. Bardziej to jest mięso z makaronem, a nie makaron z mięsem. A co do sera, to moi drodzy, jak sobie wygooglowaliśmy i sprawdzaliśmy, to do ragu najlepiej właśnie albo świeża mozzarella, albo Starty świeży parmezan. No, strzał w dziesiątkę, że będzie wam to mega na pewno smakowało. Przepyszny. 10 na 10. No musisz próbować, Klaudia.
Doceniam ten smutny listek bazylii, ale wezmę go na bok, bo to nie o to chodzi. Merdu, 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 papu, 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 bo to o to chodzi. Tutaj zobaczcie, proszę, jak on się uśmiecha. Słodziutki sos pomidorowy się rozpłynął najpierw w ustach, a potem trzeba było pokonać najpierw al dente makaron, a potem to mięso, które jest kruche, jest smaczne. Ono jest bardzo, przypomina na przykład pulled pork, czyli szarpaną wieprzowinę po prostu.
Szarpaną wieprze, tak, też mi tak przyszło.
Tak, tak, tak. Bardzo dobre, bardzo fajne, bardzo esencjonalne i bardzo włoskie. Polecajka 1 200%, naprawdę. Zajadamy i lecimy do kolejnej miejscówki. Dla Was sekunda, dla nas cała noc, także dobranoc.
Dzień dobry moi drodzy, kolejna miejscówka, mamy piękny poranek i jesteśmy w takiej ulicy, dzielnicy z różnymi barami, restauracjami. Tego jest tutaj pełno, ogrom. I co ciekawe, wszystko jest w barwach Napoli, drużyny piłki nożnej, która pierwszy raz po 33 latach wygrała Mistrzostwo Włoch. No i tutaj mają totalny szał na punkcie tego klubu. No i wszystko jest tu dekorowane. Całe miasto. Wygląda to mega fajnie i cieszymy się, że trafiliśmy akurat na taki moment. Nawet, słuchajcie, tutaj gdzie jesteśmy, mamy na torbie, że trzecie Mistrzostwo Włoch jest oznaczone, data Napoli. Także naprawdę totalne szaleństwo. A przejdźmy do naszej przekąski i już wam mówię, co to jest. Czy jest to frittatina di pasta, czyli smażona przekąska z makaronu bucatini z beszamelem. Mega dobre. Nie wiem, czy tutaj widać. Trzeba się bardziej wgryźć, ale ja dla was otworzę. O, mamy tutaj groszek, mamy tutaj szynkę, która jest tak drobnie posiekana. Mamy makaron, który jest ugotowany al dente i sos beszamelowy. I to wszystko jest w takiej formie przygotowane i wychodzi taka babeczka makaronowa. Jest to przepyszne i polecamy wam. Generalnie możecie to dostać w większości tutaj lokali pizzerii, ale my wybraliśmy akurat to miejsce, które teraz widzicie. Widzicie nazwę, widzicie adres jak zawsze, bo ono ma najwięcej opinii i to miejsce, jeśli chodzi o tą przekąskę, jest polecane.
Michał nie wspomniał o najważniejszym. To jest tak tłuste, słuchajcie.
Tak.
To jest w ogóle jak danie. Naprawdę, to nie jest przekąska. Ja się tym najem na 100%. Mega tłuściutkie. Do tego jest zrobione jeszcze na taką panierkę. Bardzo fajnie to wygląda i to jest ciężkie, bardzo smaczne.
I ciężkie.
Ta szynka to jest długo gotowana szynka, więc to wszystko jest takie miękkie. Bym dała nawet 8 na 10 pyszności i idziemy do następnej miejscówki, no bo co my będziemy się ograniczać. Smacznego. Baba z rumem, słuchajcie. My kiedyś jedliśmy na statku, jak byliśmy na Costa Venezia, babę z rumem, ale ta baba wtedy miała ten rum w środku, a ja widziałam, że pani wzięła po prostu zwykły rum biały i polała nam to ciasto drożdżowe, bo tak ona wygląda. To jest taki grzybek, zwykłe ciasto drożdżowe z rumem. Także próbujemy, nie pozostaje nam nic innego. Pewnie to nie będzie nic zwyczajnego, no ale jest to tutaj tradycyjny deser stąd, więc próbuję. Oni lubią alkohol.
Mega, mega alkoholowe.
Ale ten rum jest z cukrem. On jest, albo po prostu ta babka jest tak słodka, że nie czuć tego, ten rum jest taki bardziej, nawet bym powiedziała, trochę orzeźwiający. Wiecie, o co chodzi? Że nie czuć alkoholu takiego wstrętnego, że sam spiryt, nic z tych rzeczy. Bardzo fajna, taka mięciutka jest, sprężysta i mięciutka jest ta babka. Jak widzicie, zresztą tam na pewno tu, o, patrzcie, ile tego rumu jest. <laughs> Nie, rum, rum, rum. <laughs> Ale ja mam też jedną rzecz tylko do powiedzenia, jeśli chodzi o ten deser, że on powstał z przypadku, ponieważ król, nie pamiętam jaki, macie tutaj imię tego króla, lubiał eksperymentować i dostał babę drożdżową i mówi, hello, czy ona jest taka niedobra? I ją rzucił i na nią wylał się rum, a on stwierdził, że może to być fajnym deserem i tak powstała babka z rumem. Michał próbuje.
Mega dobra, ale mam wrażenie, że ta druga babka czekała w moich rękach, jak nagrywałem Klaudię, i ona troszkę smakuje inaczej. Ale wiesz dlaczego? Bo ona bardziej nasiąknęła tym rumem. Jest troszkę inna w smaku, troszkę lepsza. No ale jak będziecie w Neapolu, to koniecznie musicie spróbować. Mi bardzo, bardzo smakuje. Super. Idziemy kolejnej miejscówki. Moi drodzy, znajdujemy się pod muralem Maradony i nie spodziewaliśmy się tutaj takiego szału. W ogóle totalnie. Przyszliśmy się na spacer po jedzonku i mówimy, zobaczymy to miejsce, jest ten mural, zrobimy sobie jakieś zdjęcie, ale nie sądziliśmy, że to będzie aż takie miejsce takiego kultu.
Tak. No straszne, ołtarze tu są, słuchajcie, ołtarze, popiersia, <laughs> Matko Boska.
Tak.
Idziemy zobaczyć, czy są jakieś koszulki, bo Michał jest fanem sportu i musi, oczywiście, przecież, hello,
No muszę przywieźć. No muszę przywieźć koszulkę, no jak? Być w takim miejscu, jeszcze z tego miejsca, słuchajcie, i naprawdę to jest szał ciał, całe miasto jest dekorowane, tak trafiliśmy. Super, <laughs> ja jestem zachwycony.
perfekcyjnie.
10 euro. Ale wszystkie są, przeróżne są. Masa takich też nieoryginalnych. Ale ja chciał takie chociaż, żeby miało logo Napoli, a nie jakieś tam. Tam wisi taka ładna, mi się podoba. No nie. Same takie podróbkowe. A ja szukam oryginalnej.
Mam tego wariata!
Uuu, cieplutka chyba.
No, cieplusia i taka mięciusia i w ogóle totalnie inna niż wszystkie, więc już próbujemy.
Dobrze, moi drodzy, kolejna miejscówka, wysoko ocenione miejsce z pizzą innej niż wszystkie. Tak ona wygląda. I słuchajcie, nazywa się to La Montanara. Jest to mniejsza pizza niż taka tradycyjna. Jest okrągła i przede wszystkim pusta w środku. I zazwyczaj jest udekorowana z wierzchu sosem z pomidorów. I ten pomidor to jest San Marzano, jeśli dobrze wymawiam. Plasterek mozzarelli lub prawoli i listek bazylii. No ona jest taka faktycznie w środku Jak taki pączek. No, jestem bardzo ciekawy. Mega dobre, ale ja mam wrażenie, że jem pączka, który jest z sosem pomidorowym. No nie próbowałem tej mozzarelli, ale no pokażę wam, jak to wygląda. Otworzę tą pizzę. Jest po prostu puste w środku ciasto, tylko tak troszkę jest marznięte. Główną rolę gra tutaj właśnie to ciasto, ale jakie mam świecące ręce, patrzcie, jest tak tłuste to danie. Ale czy mnie zachwyca? Nie wiem. Ja mam wrażenie, że no po prostu jem pączka z sosem pomidorowym i z mozzarellą. Ciekawe? No, takie 5 na 10 dla mnie. Ale Klaudia powie, może jej będzie bardziej smakowało.
No, pączek z pizzą faktycznie. Jedyne, co jest fajne, to to, że faktycznie ona jest taka strasznie pusta w środku. 4 na 10. Ale no to jest taki zapychacz. O, jak musicie szybko zjeść i nie macie czasu, to wtedy możecie coś takiego chwycić. Bo nawet słabe, że ta mozzarella nie jest roztopiona, ona się też nie ciągnie. No taki, i ten sos pomidorowy, czy jest jakiś nadzwyczajny, też nie.
Pizza pączek.
Pizza pączek.
Idziemy dalej.
No idziemy dalej.
Wylądowaliśmy w tym miejscu, dlatego że tutaj najprawdopodobniej są najlepsze lody pistacjowe i śmiem stwierdzić, że coś w tym jest, bo są rewelacyjne. Ale dobre. Widzicie adres, widzicie opinię w Google, także polecamy. Naprawdę. Oj, rewelacja.
Taka gałka kosztuje 3 euro, więc najtaniej nie jest, ale jest przekozacka i to jest naprawdę najlepszy lód, jaki jadłam w życiu. Nie jadłam nigdy lepszego. Rozpuszczają się bardzo szybko, więc zajadamy i będziemy cisnąć do kolejnej miejscówki. Ale to jest petarda.
Moi drodzy, kolejna miejscówka to pizza frita. A co ciekawe, jest to pizza smażona. I już wam tłumaczymy dlaczego. Historia jest taka, w trakcie II wojny światowej wiele tutaj rzeczy zostało zniszczonych na południu Włoch. No i niestety między innymi piece właśnie opalane drewnem i tak dalej. No ale Neapolitańczycy stwierdzili, że może zamiast tę pizzę piec, może warto by ją usmażyć, bo pizza taka oryginalna z pieca była po prostu towarem luksusowym. Więc stąd pomysł na takie półksiężyce i na pizza frita. No i próbujemy. To jest znowu to samo ciasto, które było w tamtej pizzy z mozzarellą. Tej pustej w środku. Bardzo podobne. Tamto też musiało być smażone, ale ja tu chciałem się dostać tego nadzienia. Oho, dobra, jest mięso. Coś tam jest. Jakie to jest dobre. Mamy, słuchajcie, tam ser, mozzarellę. Mamy taki placek, on jest, widzicie, tutaj spieczony, a my go spróbujemy dla was specjalnie tutaj rozłożyć. I mamy, słuchajcie, pomidory, mamy mięso i mamy mozzarellę.
Tak to jest, jak się nie zna włoskiego, słuchajcie. Mówimy, że czujemy mozzarellę, że czujemy jakiś ser, a to był tak naprawdę ser krowi, ponieważ tą fritę, pizzę fritę, którą wybraliśmy, miała właśnie salsę pomidorową, miała ricottę, miała mleczny krowi ser, pulpety oraz czarno świeżo mielony pieprz. Dlatego mieliśmy takie poczucie, że jest coś takiego mlecznego, bardzo łagodnego w tym.
Tak.
Bardzo smaczne to było. Kolejna miejscówka.
Za nami Wezuwiusz, moi drodzy, ale będzie go lepiej widać w kolejnym materiale, który będzie o okolicach Neapolu, bo będzie go widać ze statku, nie?
Tak, jutro płyniemy promem do różnych fajnych miasteczek, także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco.
Idziemy, kolejna miejscówka.
Jesteśmy w kolejnej miejscówce i uwaga, jest to miejscówka dla osób pełnoletnich i my tutaj nie zachęcamy do spożywania alkoholu, ani że jest to jakaś forma spędzania wolnego czasu. Absolutnie chcemy wam tylko pokazać, że można wypić sobie aperola za 1 euro. Cena teoretycznie dobra, ale uwaga, jest haczyk, ponieważ ta cena jest tylko wyłącznie dla Erasmusów. Nie jesteśmy Erasmusy, już dawno, dawno nieprawda, więc zamówiliśmy sobie nie Aperol Spritz, a Limoncello Spritz i Meloncello Spritz, czyli mamy z cytryny i z melona. Do tego dostaliśmy oczywiście za każdym razem, jak się przychodzi do restauracji tylko na drinka, to dostaje się takie czekadełka. My za dwa te drinki zapłacimy 14 euro, więc dużo. Meloncello, Boże, przepyszne jest, jest tak słodkie, takie czysta esencja melona, natomiast limoncello jest takie bardzo orzeźwiające, więc taki kwaśny.
Kwaśny taki.
Michałowi o wiele bardziej ten, mi ten meloncello super, a w ogóle Aperol Spritz, dla tych, którzy nie wiedzą, jest taki bardzo gorzki w smaku. Ja też na przykład bardzo lubię Aperol, to jest chyba mój ulubiony drink. Ale nie wiem, czy meloncello nie będzie lepszy, bo jest bardzo, bardzo smaczny. Warto go poszukać, bo jest nawet lepszy moim zdaniem niż Aperol Spritz. Dla Michała limoncello. Także próbujcie. Zostaliśmy jeszcze oliwki. Także pijemy i idziemy na pizzę.
Tak.
Na pizzę.
Na pewno się ogarniemy i...
Aha.
No to szybciutko. Przeszliśmy dosłownie 10 metrów i jest kolejny lokal, który właśnie oferuje jakieś tam aperolki w przystępnych cenach, po euro, po 2 euro.
No.
No dużo tego jest, po prostu o to mi chodzi.
Dobra, idziemy się odświeżyć i kolacja.
<laughs> Idziemy. Chociaż ja bym chciał jeszcze jeden deser zobaczyć, jak będzie po drodze. <laughs> Czyli co, namówiłem cię na ten deser.
<laughs> Tak, weźmiemy jeden po prostu i spróbujemy.
Co pani robi?
Posypuję cukrem pudrem. <laughs> Pięknie wygląda.
Tak, żeby nam się łatwiej jadło. Thank you.
Pięknie.
Grazie.
Jaka muszelinka! Jaka jestem piękna! W ogóle śmiesznie, bo ona jest tutaj tak troszkę otwarta nawet, że widać ten środek. A w środku, słuchajcie, jest po prostu kasza manna, która jest troszeczkę, że tak powiem, podkręcona, zaromatyzowana dokładnie, skórką z pomarańczy, więc próbuję. Kruche ciasto, podobne do ciasta filo.
Czyż było twarde? Ale takie kruche. Połamałeś zęby?
Mhm.
Co ty mówisz?
Totalnie.
Oj, twarde.
Mhm. No powiem wam, dupy nie urywa. Za twarde jest to ciasto w ogóle, ono jest słone.
Troszeczkę.
Mhm. Słuchajcie, doczytaliśmy, że jeszcze tutaj jest ser ricotta, ale przede wszystkim, że to nie jest kasza manna, tylko to jest semolina, czyli semolina jest pozyskiwana z pszenicy durum, a kasza manna ze zwyczajnej, więc to jest ta różnica. Smakuje, troszeczkę przypomina w sumie konsystencją kaszkę manną. Ta ricotta tutaj znikła, ale bardzo czuć pomarańcz. I ten środek jest super.
No, tak średnio bym powiedział. Faktycznie, można to pomylić z kaszą manną, tą semolinę. No to tak jest, bo wpisywaliśmy, z czego się robi, to wiecie, jedne źródła podają, na przykład mówią, no to jest kaszka manna. Zaraz piszecie samą semolinę i Google wam podpowiada, nie, tego nie można mylić z kaszą manną. Także wiecie, no to tak to wygląda, nie jest to specjalny jakiś deser. Mi głowę nie urwał, a szkoda, bo kurczę, tak się nastawiłem, nie wiem dlaczego. Znaczy zjemy, ale no tak wygląda środek.
Pokaż jeszcze ten środek. No.
Środek wygląda, czy może dla was jakby tam był pyszny w środku budyń? A to nie jest budyń. No bardzo twarde, takie nawet trzeba je pogryźć.
4 na 10.
No, 4 na 10 to nawet dużo. Idziemy do pokoju, ogarnąć się, idziemy na kolację i zamierzałem was na pizzę, a to za chwilę.
Czekamy długo.
Półtorej godziny czekamy na stolik.
Mam nadzieję, że ta pizza będzie wyrąbana w kosmos, naprawdę.
No. Musi być. <laughs>
Jeśli chodzi o menu, to mamy tylko do wyboru pizzę i słusznie, ponieważ jesteśmy w pizzerii. Wybór jest ogromny, ale warto zaznaczyć, że niestety nie ma nic w języku angielskim, więc musimy sobie ten włoski trochę przetłumaczyć, dlatego wzięliśmy najprostsze pizze, ponieważ wzięliśmy margaritę extra, czyli prawdopodobnie będzie miała ekstra ser, albo na to liczę w sumie, nie wiemy, oraz diavole, czyli po prostu z pecorino. Tyle. Do tego zamówiliśmy sobie ich domowe wino, które jest serwowane nie w karafce, a w butelce i tutaj mamy na stole pół litra i taki koszt tego wina to jest 9,50. Oczywiście opłata coperto za nakrycie od osoby 2 euro jest naliczana, natomiast jeśli chodzi o pizzę, to są naprawdę przystępne ceny, więc
Tak, od najprostszej 6 euro?
tak, 6 euro, 8 euro chyba za tą diavolę, ale to jest moim zdaniem jak na tak wysoko ocenianą restaurację, to ceny nie są złe. Że czekamy na pizzę i zobaczymy, ile ta w ogóle podróż pizzowa <laughs> nam zajmie łącznie, czy 2 godziny, 2,5, zobaczymy.
Tak. Najdroższa chyba 10 euro pizza, nie?
Tak, najdroższa pizza 10 euro, więc to nie jest taka cena jeszcze powalająca, bo to jest tam 45 zł. U nas też w Polsce trzeba zapłacić za dobrą pizzę tyle, więc czekamy.
Też, no, czekamy. Ja chciałem tylko dodać, że my mieliśmy w planach generalnie odwiedzić dzisiaj wieczorem dwie pizzerie, ale nic z tego nie wyjdzie, więc odwiedzimy jedną, bo półtorej godziny jesteśmy na kolejki, ale będzie odcinek o najlepszej pizzy na świecie w Neapolu, ale to musicie subskrybować, bo będzie na kanale.
Moi drodzy, przyszła, wytęskniona, wyczekana. No to będzie nasza pierwsza pizza neapolitańska. Widzimy, że ja mam tutaj ewidentnie ostrzejszą, ponieważ tutaj widzę nawet gdzieś są pestki z papryczek, więc ona jest tak duża, że wychodzi nawet poza rant, więc ją tak, poza talerz.
Poza talerz, tak.
Słuchajcie, ja już mogę powiedzieć, że to ciasto jest takie bardzo ciągnące się i gumowate w ogóle, że tak prawie nie jest chrupkie, to na 100%. O, wow. Ale ostre, ale jak?
Pikantna?
O, czyli diabola nie tylko z nazwy.
Ja rozumiem, o co chodzi z tym spodem, bo on jest jak nawet, jakbym przyrównała go do gumy, to bym nie skumała. On jest taki śmieszny, że on jest bardzo cieniutki, zresztą spójrzcie, chodźcie. I jak ja go rwę, o widzicie, to on się ciągnie. Jest taki, mi to bardzo pasuje, że on jest taki cienki. To jest totalnie w moim klimacie. Nawet to jest fajniejsze niż taki krakersowaty. No ona w ogóle jak ją rwę, to ona jest taka... Test Magdy Gessler byłby oblany, nie?
<laughs>
Ta szynka jest genialna.
O kurczę, nie mogę się doczekać.
O Jezus Maria, ja się nie mogę doczekać, aż Michał spróbuje, bo to Michał uwielbia pizzę, jest fanem wielkim. Próbuję tych rantów. Ale też się ciągną. Ta pizza jest, no, jedyna w swoim rodzaju. Nie jadłam nigdy takiej pizzy. A już trochę zjedliśmy w życiu.
Ile te?
9 na 10.
9 na 10, to wysoko.
No, 9 na 10. Nie wiem dlaczego 9. Chcę odjąć jeden punkt, bo wiem, że to nie jest najlepsza pizza na świecie, więc co będzie potem? W ogóle musicie koniecznie zasubskrybować, żeby zobaczyć ten odcinek z najwyżej i najwyżej ocenianych i najlepszych restauracji serwujących pizzę tutaj w Neapolu. Michał próbuje. Wow.
Naprawdę myślałem, że w życiu już jadłem każdy rodzaj pizzy i żadna mi nie zaskoczy, bo czy może zaskoczyć pizza? Bo niby jest prostym daniem, prawda? A tutaj totalne zaskoczenie. W ogóle jaka ona jest ostra, ta diavolo. Naprawdę.
Ale to ciasto jak guma trochę, co?
Tak, Klaudia ma rację, to ciasto jest jak guma, ale ono nie jest gumowate w tym złym znaczeniu. Ono jest ciągnące się, ale jest pełne smaku i jest po prostu dobre. Nie jest takie, że jest męczącą gumą, jest niesmaczne i bym tego nie zjadł, powiedział, Boże, gumowate ciasto. Nie, tylko ono jest właśnie pozytywne tego słowa znaczeniu. Takie ciągnące się. Fajne, coś kompletnie innego. Nie no, mega dobre. No chcę spróbować tej margarity. To jest, moi drodzy, Margarita Extra. Ona tak jest opisana w menu. Z tego względu, że ona ma dodatkowo tutaj ser. Myślałem, że ten ser będzie trochę inaczej wyglądał. My sobie go rozetniemy. On nie jest takiej konsystencji, widzicie? Też ciągnącej się. Ale nie jest na całej pizzy, tylko jest podane na środku, nie?
Taki mały pipek, no.
Taki mały kawałek po prostu. I jestem ciekaw, czy ona będzie też taka ciągnąca się. Czy to jest po prostu specyfika lokalu, czy to jest specyfika pizzy neapolitańskiej. Ja sobie specjalnie nic wcześniej nie oglądałem, żeby nie sugerować się opiniami innych, tylko chciałem sobie sam wyrobić opinię i spróbować i po prostu zobaczyć, czy mi to smakuje, czy nie. I kompletnie nie wiedziałem, czego się spodziewać po tej pizzy. Więc nie mam w głowie nic, żadnej cudzej opinii, żadnego jakiegoś Innego odczucia, bo my specjalnie nic nie sprawdzaliśmy, nic nie oglądaliśmy. Ja po prostu chciałem pierwszy raz zasmakować i poczuć to całym sobą, jak ta pizza będzie smakować. Więc macie autentycznie moją taką prawdziwą reakcję, pierwsze zderzenie z pizzą neapolitańską i Klaudii też tak samo. Dla niej też kompletnie nic nie wiadomo. No i właśnie, o, ona jest taka oleista, więc tak jak Klaudia powiedziała słusznie, że no co, Magda Gessler by powiedziała, że zła pizza? No jesteśmy w Neapolu i to jest pizza neapolitańska i co? I ona powinna tutaj nam sterczeć? Chyba nie. O, jaka to jest pyszna. Ciasto jest takie samo, też jest ciągnące się, ale ser, ta mozzarella wymiata. Sos pomidorowy jest zupełnie inny, taki słodkawy lekko, ale ser robi taką robotę. O, jaka dobra. Naprawdę. Na razie dla mnie dycha. Jestem ciekaw tych najlepszych, ale to jest tak dobre. Mogę powiedzieć oficjalnie, że to jest najlepsza pizza, jaką jadłem w życiu. Ta, ale margarita. Ta. Wow.
No, smaczny ten buffalo ser. Taka jest dla wszystkich.
Tak.
To jest idealne określenie, że ona jest dla wszystkich, że osoba, która lubi ostre, powie, że jest smaczna. Osoba, która nie lubi ostrego, też powie, że jest smaczna. Ona jest tak neutralna i tak podstawowa, że aż przepyszna. Ale dla mnie i tak ta jest smaczniejsza.
Naprawdę?
Tak, no, ale jest fajna, bo jest słodka. I te pomidory, kurczę, te włoskie pomidory. Boże, mogę tu mieszkać tylko do tych pomidorów, naprawdę. Fajna, zajadamy.
Moi drodzy, nagrywamy to dla was tutaj zakończenie, z tego względu, że nie wiemy, jakie będzie światło na ulicy, a już jest ciemno, bo mamy godzinę prawie w pół do 11. Zapłaciliśmy za całość 28?
Tak, 28,50.
28, 50.
I oczywiście widzicie podsumowanie tego, ile wszystko nas dzisiaj, w dzisiejszym odcinku wyniosło. Smacznie. Na razie jest naprawdę bardzo smacznie, także dajcie znać, co wam się najbardziej podobało w komentarzu i koniecznie napiszcie nam, co jedliście do odcinka, bo musieliście coś jeść.
Tak.
Hello, taki odcinek nie wolno bez jedzenia.
Dokładnie. Dokładnie. Jeśli ominęliśmy jakiś lokal, który warto odwiedzić, dajcie znać w komentarzu innym, żeby też wiedzieli i mogli sobie potem sprawdzić w komentarzach. No i co? Nie przedłużamy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie ominęły was nowe odcinki z Neapolu. No i do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć!
Cześć.